Siemano wszystkim, z tej strony Zakrzew i znajdujemy się w Starej Karczmie na Słowacji.
Zimno mi! Zakładaj mi bluzę. No ja umiem.
Jest to kolejny odcinek z serii treningów na wyjeździe, bez sprzętu. Więc załóżmy, że znaleźliśmy się w takich warunkach przez tydzień czasu i jesteśmy na moście. Jesteśmy obserwowani przez imigrantów. Ogólnie bardzo dużo jest.
Tak.
Dobra, a ciepło ci już?
Trochę średnio bym powiedziała. Strumyk jest wolna. Uważaj, błagam cię. Zrobił to. Nice.
No kurczę, no ja jestem szczery z widzami, naprawdę jedziemy tutaj i co chwilę widać właśnie, że naprawdę więcej jest tych imigrantów tutaj. Jesteśmy w takich warunkach przez tydzień, no to co możemy jeszcze porobić?
Przysiady.
Pistolety wiadomo.
Ogólnie przepraszam was za to, jak nagrałam e, robienie dipy Matiego i podciągnięcia. Byłam strasznie rozproszona. O Boże, to po nas.
No i chuj.
Mati ogólnie na początku filmu mówił, że kocha góry, a w momencie, w którym schodziliśmy ze szlaku, w tych najcięższych momentach, powiedział, że to nie będzie jego pasja, nienawidzi gór, ale już tego nie powiedział na końcu filmu. Zaczął nienawidzić góry po wczorajszym wyjściu. I powiedział, że to nie będzie jego pasja i już więcej nie wyjdziemy na żaden szczyt.
Pobudzić te krążenie.
Zimno. A już idziemy, bo mi strasznie wieje po plecach.
Bardzo fajnie. Bardzo fajnie.
Homka! Myślałam, że przejdziesz.
Załóżmy, że znaleźliśmy się w takich warunkach przez tydzień i mamy tylko treningu dostępną.
Takich? Mogłabym i dłużej. Drogę. Jest zachód słońca.
No więc, drogi widzu, jak zawsze sobie jedziesz w takie miejsca, to fajnie sobie zrobić takie smarowanie gwintów, to się nazywa. Więc wykonujesz takie trzydzieści do czterdziestu procent swoich możliwości, żeby nie przesadzić i sobie niczego nie zrobić. Znasz swojego maksa, wiesz, na co możesz sobie pozwolić, więc smarowanie gwintów to takie trzydzieści do czterdzieści procent coś bez rozgrzewki, bo wiesz, że nic ci się nie stanie, możesz sobie to zrobić, możesz sobie pozwolić na to. Zejdźmy z drogi, bo już jadą samochody. Na gry i zabawy. A teraz spróbujemy wygrać misia dla szefa.
Ale ja nie wiem, czy ja bym nie chciała tego. No bo ten Stitch to wygląda jak chiński Stitch, a ten Pluto to jak prawdziwy Pluto.
A co? Kur... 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 Kur...
Oni.
Kur...
Oni dosyć. Oni... O! Co? Mam misia?
Nie ma za co.
Zaraz się zesram.
Witam wszystkich bardzo serdecznie. Drugi dzień. Treetop, bachletka. Coś, na co czekałem całe życie, żeby się tutaj znaleźć na koronach drzew. Dobry dzień. Załóżmy, że znaleźliśmy się w takich warunkach przez tydzień. Mamy do dyspozycji tylko taki strumień. Godzinę ponad i szlak jest bardzo słaby i jest bardzo niebezpiecznie i zobaczcie, będziecie zmęczeni, smutni, głowa będzie was bolała, a jak wjedziecie, to będziecie szczęśliwi i będziecie mieli rodzinę nawet, ale my nie wybieramy dróg na skróty.
Ale oni totalnie y, zniechęcają do aktywności fizycznej, byle tylko marketingowo zarobić na ludziach. Chociaż wejście do tego lasu tak tragicznie wygląda, <laughs> trochę się boję.
Nie bój się, jestem twoim przewodnikiem po Bachledkowej Dolinie. Alpine Pro.
Chwila, jakiego my szlaku mamy pilnować w ogóle?
Alpine Pro, ogólnie <laughs> to jest
Czuję jakiś o, trochę niepokój? Teraz się zżygam.
naprawdę oczekiwania. No nie spodziewałem się, że aż tak potężnie będzie.
Bo ten las jakoś potężnie dziko wygląda.
Przemierzamy tą piękną krainę drzew, skał i piachu. Słyszę jakieś odgłosy. Nie wiem, czy to niedźwiedzie, czy gondola. Myślę, że najpierw zjedzą Fryderyka, czy ciebie. Co tak ryczy? Tak wygląda droga po Plęcz, że właśnie ty się tak spinasz, takie schody są, konary, a na samym szczycie czeka piękny widok i ładny plęcz. I każdy wchodzi w swoim tempie. Każdy element jest, w sensie ta droga na szczyt jest odzwierciedleniem każdego elementu w gimnastyce, ale i w każdej innej dziedzinie życia.
<laughs> Ja wiem, że oczekiwałeś czegoś innego niż tylko czegoś takiego.
Ty gadasz. Przecież to wygląda jak miniaturka.
Ale to musimy dojść.
Że to wyglądało na fotach tak, że patrz, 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 to nie dość, że cztery razy wyższe, to jeszcze, że ta kładka jest tak potężna, że chodnik jest nie, patrz, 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 że to mniej więcej jest jak cała szerokość tego i...
To było cztery razy wyższe, że tak aż głowę musisz zadzierać. Ale to ma kilometr. Ale to tak będzie.
Dobra, odnaleźliśmy wejście do krainy. Fajny, fajnie to wygląda.
No, no to ponad kilometr ma.
Fajne. Widzimy się na koronach drzew chodnikowych.
Boże, to wygląda jak taki program przyrodniczy.
Ej, ale mega mocno to wygląda, no spójrz.
O, ogólnie ja chcę zjechać zjeżdżalnią.
Ja nie chcę.
Ale ja chcę.
Ja też chcę. Serio, faktycznie spacerujemy w koronach. Nie kłamali. Przyjmijmy, że znaleźliśmy się w takich warunkach przez tydzień, tak?
Mhm.
Ale na szczęście mamy plecak.
<laughs> Czujesz, jak buja tym pod wpływem wiatru?
Znajduje się... No tak, tak.
Planche na wysokości. To co, źle?
Ciężki.
A. No i teraz handstand na barierce.
O, się ostro, oj, oj. Ty może jesteś w trakcie takiej drogi, a na końcu tej drogi czeka na ciebie full planche. Dobra, także zdobyliśmy już drugi szczyt z szefową, czyli chodnik korony drzew zdobyliśmy, tak? Myślę, że tak, tak to można nazwać. A teraz gdzieś...
No, to jest mniej więcej na tej samej wysokości co Tarnica.
To gdzie się teraz widzimy? W jakiejś karczmie może, na jedzonku.
Jakieś karczmy na zupę, na ogrzanie.
No. Paweł nie całkiem święty zmusił nas do odwiedzenia Zapiecka, więc w takowym się znajdujemy na Krupówkach, bo się zdziwiłem, że tutaj nie ma właśnie placka po węgiersku, ale pieczeń z jelenia jest podana z plackami ziemniaczanymi i zieloną fasolką w śmietance z tymiankiem, więc super okazja, żeby pierwszy raz takiego jelenia spróbować. A szefowa wzięła steka z łososia z ziemniakiem pieczonym, z serem i fasolką w śmietanie z tymiankiem. Więc taka jest akcja, czekamy na jedzenie i wam pokażę, czy jeleń jest fajny, czy nie fajny. I nawet nie wiem, czego oczekiwać po jeleniu. Jakie to jest mięso? Ululu! Ojojoj!
Z pieczywem.
Ojojoj!
Tu jest pieczy, masz pieczywo do tego.
Ojojoj! Ej, ale jedzenie po chodzeniu w górach.
Dobre?
<laughs> Niesamowite. Tu mam pieczywo moje, zobacz co to jest, co to jest, zobacz to.
Boczuś. Ze śliwką?
Mmm. O szkurka.
To nie jest twoje pieczywo, to jest nasza przystawka.
Ojojoj.
Nasza przystawka.
Ja nie wiem, czy można brać moją opinię pod uwagę, bo jesteśmy po parugodzinnej trasie w górach.
No co, z boczkiem mam zjeść?
No nie?
No tak? Co to jest?
Z sosem ty jesz?
Czosnkowy.
Ale dziwny człowiek z ciebie.
Mmm.
Dobra jest, nie? Dobra, no. Ogólnie...
Z sosem sobie spróbuj, bo on jest zimny, on jest fajny.
Mmm. Serio, mega pycha. Podsumowując pierwsze spotkanie z jeleniem, oceniam na bardzo dobre. Nie spodziewałem się, fajne mięso i jest podobno jednym ze szlachetniejszych mięs, tak jak powiedziała szefowa, i jest mega zdrowe i ma mało tłuszczu w sobie, więc myślę, że jeleń to kozak. Słucham? Są dupoloty.
Jaki chcesz kolor?
Czerwony, szybki.
Albo weźmy dwa czerwone, to będzie nas widać lepiej.
Chociaż nie, ja chcę zielony, jak zawsze.
Jak zawsze, jak ten.
O, co to? Co ty gadasz?
Żeby to siedem Merry Christmas.
No to kończymy tutaj naszą przygodę. Fajnie było, ja się bardzo dobrze bawiłem. No nie byliście z nami jedynie co to w Gorącym Potoku, gdzie sobie zakończyliśmy tę przygodę. Z mojej strony i szefowej bardzo polecamy Gorący Potok. Te termy są warte, warte tych pieniążków.
Mhm. Jedzenie dobre.
Karnet open na jedną osobę ile?
To pięćdziesiąt.
No sto pięćdziesiąt złotych od osoby na pięć godzin.
Mhm.
Karnet open, czyli że wszędzie wejdziecie sobie. Bardzo dobra restauracja z bardzo dobrym jedzeniem. Strefa relaksu i spa, mega polecanko, tak samo.
<laughs>
Bardzo fajne. Ogólnie pierwszy raz w takiej byłem, że macie normalnie takie chatki, tam są normalnie wbudowane jacuzzi w kamieniu, płynie sobie wam gorąca woda jeszcze z wodospadu. No jest tak mega, można się poczuć tak górsko fajnie, tak jakby dzi-, dziko górsko.
O błocie powiedz.
No i najważniejsze były też tam kąpiele borowinowe i można było się w gównie potaplać. Dosłownie, mieliście taką, takie wiaderko i tam były, było takie błotko i szefową całą w błocie oblepiłem i wszystko ją tam całe, całą oblepiłem w tym, w tym, w tej błocie, w tym błocie. Ja się mega bawiłem, szefowa chyba też się dobrze bawiła.
Tak, czuję się taka zrelaksowana. To było takie zwieńczenie idealne.
Tak, było fajnie.
<clears throat> Wrócilibyśmy tu.
Zregenerowany jestem, jak nie wiem co. Mogę wrócić na treningi, mogę siedzieć przed komputerem godzinami teraz. Jestem mega zadowolony i nie mogę się doczekać więcej.
Polecamy. My tu pewnie wrócimy. Ja tu chcę wrócić.
No.
Gorący potok. Tylko tym razem będzie to nauka na snowboardzie.
Mhm. Dzięki, cześć i do następnego.
<laughs>